Nowy dzień, nowe słowo. Niech dzisiejsza Ewangelia przypomni Ci, że Bóg ma dla Ciebie dobry plan. Posłuchaj, to słowo naprawdę budzi. Niech dziś obudzi w Tobie życie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. A oto zjawił się przed nim pewien człowiek chory na wodną puchlinę. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie? Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił, a do nich rzekł: któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz, nawet w dzień szabatu? I nie zdołali mu na to odpowiedzieć. Jezu, zaczynam ten dzień razem z Tobą. Ty, który przyszedłeś w szabat do domu faryzeusza, wchodzisz dzisiaj w moje życie. Poczuj się dobrze w moim sercu, a ja chcę odpocząć w Twojej obecności. I to będzie piękne spotkanie, czyli modlitwa. Idziesz do faryzeusza nie po to, by kogoś przekonać, ale żeby pokazać, że miłość nigdy nie ma wolnego dnia. Oni cię obserwowali, a ty patrzyłeś z miłością. Nie szukałeś winnych, tylko tego, kto potrzebuje pomocy. Zobaczyłeś człowieka chorego. Widzisz też moje słabości, moją niemoc, może nawet chorobę fizyczną. Ja wiem, że to dla ciebie, Boże, nie jest obojętny temat. Kiedy zobaczyłeś człowieka chorego, nie pytałeś, czy wolno, po prostu go uzdrowiłeś. Bo dla ciebie, Jezu, miłość jest ważniejsza niż prawo. Tego chcę się dzisiaj od ciebie uczyć, Panie. Wiem, że łatwiej jest mieć rację, niż mieć serce. Łatwiej znać przepisy, niż kochać. Łatwiej osądzić, niż zrozumieć. A Ty uczysz mnie, że sens wszystkiego, wiary i życia jest właśnie w miłości. Miłości trzeba się uczyć. Czasem powoli, popełniając błędy, upadając, ale lepiej całe życie uczyć się kochać, niż perfekcyjnie znać zasady i nie mieć serca, nie widzieć człowieka.
a tłumaczyć sobie, że jestem w porządku, bo jestem wierny zasadom, literze prawa. Jezu, naucz mnie dziś zatrzymać się przy człowieku, nawet jeśli to nie jest wygodne. Pomóż mi widzieć dobro, przebaczać tam, gdzie boli, mówić spokojnie, nie podnosić głosu. Przywróć sens mojemu sercu. Niech prawo będzie mi sługą, a nie panem. Niech każde słowo, które dzisiaj wypowiem, będzie słowem Twojej obecności. Panie, naucz mnie dzisiaj kochać, bym zrozumiał, że miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Przemień moje serce, by było wrażliwe, by kochało. Na taki dzień, w którym pójdziemy naprzeciw drugiego człowieka z miłością, chcę Ci pobłogosławić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, jeszcze jedna informacja. Od poniedziałku wyruszam na moje osobiste, kapłańskie, doroczne rekolekcje. Nie takie, które będę głosił, ale takie, które chcę przeżyć. Taki czas ciszy, słuchania i spotkania z Bogiem. Chcę prosić, pomódlcie się za mnie. Chcę ten czas przeżywać naprawdę głęboko i zabieram w ten czas także was. Jeśli ktoś chciałby w tym czasie postawić mi wirtualną kawę, niech potraktuje to nie jako wsparcie finansowe, ale jako gest obecności. Znak, że jesteśmy razem w modlitwie. Dla mnie ta kawa to coś więcej niż symbol, to wspólnota. Przy okazji przeznaczę tą kawę wirtualną na te potrzeby rekolekcyjne. Wszystko, co w tych dniach usłyszę i przeżyję, ofiaruję też w waszych intencjach. Za zmarłych i za tych, którzy potrzebują pokoju, światła i bliskości Boga. Dziękuję za każde dobre słowo, za obecność, za modlitwę, a także za tę filiżankę dobroci. Do jutra. Miej piękny dzień. Niech Ci Bóg pobłogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.